Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czym jest uważność? Uważność to jest zatrzymanie. Uważność to jest wyczulenie. Uważność to jest dostrzeganie rzeczy, których na co dzień nie dostrzegamy. Bo jak pędzimy samochodem 100 km na godzinę, to ten obraz nam się zlewa. Dopiero jak zwolnimy, to jesteśmy w stanie dostrzegać jakieś szczegóły. Jesteśmy w stanie zobaczyć drzewa, jesteśmy w stanie zobaczyć, co jest po bokach tej drogi. A dopiero kiedy się zatrzymamy, to jesteśmy w stanie dostrzegać szczegóły. Trawę, kwiata, mech na korze, czy jakiekolwiek inne szczegóły krajobrazu. I tak jest w naszym życiu. Najczęściej to my pędzimy. Pędzimy w tym naszym życiu, praca, dom, praca, dom, praca, dom i jesteśmy w takim wielkim biegu. I nie dostrzegamy. My jesteśmy tak jak w tym pędzącym samochodzie, nie dostrzegamy szczegółów. A dopiero kiedy się zatrzymamy i zaczniemy dostrzegać szczegóły wokół nas, to wtedy pojawia się ta uważność. Uważność na siebie, uważność na swoje ciało, uważność na swoje emocje, uważność na drugiego człowieka. Ja przez ten tydzień pracowałam nad uważnością, ale moja uważność skupiała się na luzie. I przyglądałam się przez tydzień swojemu luzowi. Kiedy jestem spięta, kiedy jestem rozluźniona. Jak ten mój luz wygląda? Czy to jest śpiew jadąc samochodem? Czy to jest wygłupianie się przed kamerką? Czy to jest zaś kiedy siadam w fotelu i czytam książkę? Tak wygląda mój luz w tym tygodniu, ale znowu Energia podąża za uwagą. Kiedy zaczęłam szukać tego luzu, to go w moim życiu było coraz więcej. I uważność na ten luz spowodowało, że zaczęłam dostrzegać, czy moje mięśnie są napięte, czy są rozluźnione. I Wam również tego życzę. Uważności, uważności na siebie, uważności na innych i być może uważności na luz. Ponieważ kiedy zaczniemy dostrzegać te mikrochwile, które dają nam poczucie rozluźnienia, to możemy się poczuć lepiej. I tego Tobie życzę. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.